Zbigniew Piotrowski, rektor Uczelni Magdaleńskiego w Łomży.
Od kilku lat organizowana jest akcja Brat Pit Jański. Na czym ta akcja polega, do kogo jest skierowana?
Tak, od już bodajże trzech lat studenci naszej uczelni organizują akcję Brat Pit Jański, która to akcja ma pomóc wszystkim osobom zainteresowanym w, w rozliczeniu P I T-u, czyli w rozliczeniu się z Urzędem Skarbowym, z ciążącego na każdym z nas pracujących i osiągających przychody z stosunku pracy obowiązku podatkowego. Ten obowiązek, czy może sposób rozliczania ewoluuje. Generalnie on jest coraz prostszy, ale nadal, jak obserwujemy, instytucja P I T-u, czyli ten dokument trzy, pięciostronicowy z załącznikami bądź bez, <clears throat> jest na tyle skomplikowany, że niektóre osoby, zwłaszcza osoby starsze, potrzebują pomocy w wypełnieniu tego P I T-u i w rozliczeniu się z podatku. No i tej potrzebie wychodzą naprzeciw studenci naszej uczelni, a konkretnie specjalności rachunkowość zarządcza, i organizują takie otwarte dni dla wszystkich chętnych i w ramach tych dni otwartych wypełniamy, pomagamy, przepraszam, poma-, tak, to trzeba tak powiedzieć, nie wypełniamy, a pomagamy, pomagamy rozliczać, tak, studenci, tak, studenci pomagają rozliczać pity, bo sami studenci tego nie mogą wypełnić, natomiast pomóc mogą, no bo podstawowe informacje, które powinny znaleźć się w tym picie, są w posiadaniu no, osób, które te pity bezpośrednio dotyczą.
Studenci pomagają.
A żeby no, ci studenci no, <clears throat> mogli dysponować pełną bazą fachowej informacji, to do tej akcji zawsze zapraszamy pracowników Urzędu Skarbowego i zawsze w takim zespole dyżurnym jest dwóch studentów i profesjonalny pracownik Urzędu Skarbowego, który w przypadku niewiedzy bądź luki w wiedzy studenta jest zawsze w stanie służyć pomocą i, i, i podpowiedzieć, jak P I T wypełnić zgodnie z prawem. Z prawem.
Ile osób do tej pory skorzystało z takiej pomocy?
Corocznie to jest kilkadziesiąt osób. Corocznie to jest kilkadziesiąt osób.
Tak jak obserwujemy, bo za chwilę wszyscy, którzy osiągnęli dochody w dwa tysiące jedenastym roku, otrzymają takie roczne zestawienia od swoich pracodawców i tak jak to praktyka pokazuje, to będzie koniec stycznia, początek lutego, te już natężenie tego ruchu pitowego, że tak powiem, wystąpi.
Kiedy w tym roku ta akcja jest zorganizowana?
Tradycyjnie to jest końcówka stycznia, początek lutego. Przypomnę tylko, że i potem systematycznie co, co, dwa, co, co dwa tygodnie, bo zawsze robimy to w soboty. Przypomnę tylko, że do końca kwietnia wszyscy musimy taki P I T złożyć i z tego obowiązku podatkowego się rozliczyć.
Proszę zachęcić podatników do uczestnictwa w tej akcji.
No, podstawową zachętą do uczestnictwa w tej akcji jest fakt, że, że złożenie P I T u nie jest deklaracją, tylko jest obowiązkiem i jeżeli my tak, z tego obowiązku się nie wywiążemy, no to możemy mieć nieprzyjemności, to tak prawda mówiąc bardzo oględnie. I my jako środowisko tutaj lokalne, które chce służyć społeczności lokalnej, chcemy doprowadzać do tego, żeby ten obowiązek nie był przykry, tylko żeby był przyjemny i żeby się, żeby miło się kojarzył podatnikom.